Znajduję się w Centrum Kulturalno-Bibliotecznym w Mościsku. Dzień Seniora. Zbiegliśmy się z datą Ogólnonarodowego Dnia Seniora 14 listopada. Na sali będziemy mieć 215 osób z obiadem, z przekąskami, z alkoholem, z różnymi grami, zabawami. Mamy pana, który będzie nam te atrakcje organizował. Mamy pana DJ-a Bogdana, który jest naszym mieszkańcem i umili nam czas muzyką do tańców i różnych gier i zabaw.
Jak zawsze atmosfera jest bardzo miła, bardzo ciepła. Jest tutaj oczywiście DJ, ale też są odpowiednie potrawy przygotowane przez Koło Gospodyń Wiejskich. Jest to kolejne przedsięwzięcie na terenie gminy Dzierżoniów organizowane przez sołectwa, gdzie właśnie można powiedzieć w tym okresie jesienno-zimowym chcemy docenić właśnie seniorów za to, że są wśród nas, za to, że możemy z nich pomocy dużą siłę czerpać, z ich wiedzy, z ich doświadczenia. Są dla nas codziennym wsparciem, ale też poprzez wiele inicjatyw ubogacają, wzmożają różne działania na terenie sołectw, nie tylko tutaj w Nowiźnie czy w Mościsku, ale też przede wszystkim na terenie całej gminy.
Spotykają się ludzie, którzy są dla siebie przyjaźni, znajomi, a chwile trudne na pewno też pokazały, że właśnie na takie osoby można liczyć w ciężkich sytuacjach. No trzeba też odpocząć, trzeba się też cieszyć, radować się obecnością innych obok siebie, ale pamiętać właśnie, że życie niesie wiele niespodzianek, różnych problemów, które łatwiej jest wspólnie rozwiązać.
Każdego roku już od kilku lat wspólnie z dzielnicowym Andrzejem Kłosem podejmujemy działania profilaktyczne. Wynika to z tego, że cały czas w powiecie dzierżoniowskim dochodzi do różnych zdarzeń kryminalnych, tak? Dochodzi do oszustw nie tylko na seniorach, ale dzisiaj tą naszą wiedzę chcemy przekazać seniorom. Jakie są to zagrożenia? Zagrożenia typu oszustwo na wnuczka, na policjanta, na pracownika gazowni, ale również te internetowe, ponieważ coraz częściej żyjemy w tej takiej społeczności internetowej i dochodzi do przestępstw internetowych typu na WhatsAppa, na Blika. Także z tym chcemy też wyjść dzisiaj do seniorów. Spotykamy się w różnych okolicznościach i przekazujemy tę informację. Natomiast mimo to dochodzi do tych oszustw.
Mimo ciężkiej sytuacji, którą mamy po powodzi, cieszę się, że ludzie wyszli z mokrych domów, żeby się spotkać, żeby porozmawiać, żeby siebie poobserwować, dowiedzieć się nowych rzeczy, poopowiadać o starych rzeczach, poopowiadać o tym nieszczęściu, które było. I myślę, że te parę godzin, które spędzimy do jakiejś godziny 21, 22, trochę odmieni ich życie na ten następny ciężki, trudny okres osuszania mieszkań i zbliżającego się czasu do świąt.
To jest zasługa, trzeba przyznać, sołtysów miejscowości tutaj Mościsko, Nowizna. Oni od kilku lat bardzo ładnie integrują mieszkańców. Czują się wzajemnie sobie potrzebni, zarówno do tego, żeby organizować tą przestrzeń, jakiej żyją, ale wtedy, kiedy mają indywidualne problemy, znajdują właśnie takie wsparcie wśród sołtysów, rad sołeckich, radnych.
Jest wiele kół, wiele przedsięwzięć. Oczywiście mamy dzienny dom seniora, kluby Senior Plus w Piławie Dolnej, w Kiełczynie. Ci seniorzy mogą swój czas zagospodarować, mogą też w odpowiedni sposób rozwijać swoje umiejętności i w tym dniu oczywiście życzę im przede wszystkim zdrowia, siły do tego, żeby dalej czerpali zdrowie i pasję do tego, żeby kolejne fantastyczne przedsięwzięcia dla społeczności lokalnej gminy Dzierżoniów realizować.
No, infrastruktura jest dobra. Ona planowana była, <laughs> jak Państwo wiecie, przez lata i realizowana. Mamy jeszcze zaplanowany był trzeci element, jakim jest rozbudowa o element zaplecza sportowego w postaci szatni i tam budynku. Mam nadzieję, że kiedyś dojdzie to również do skutku, ale to wszystko już jest przygotowane, tylko dalej realizować. Tu zawsze jest również rozstrzyganie konkursów czytelniczych, bo jesteśmy w bibliotece, a seniorzy to właśnie ta grupa ludzi, którzy bardzo chętnie sięgają po tradycyjną książkę, takiego swojego przyjaciela, nie tylko do poduszki, ale na co dzień.
Nowizna, Mościsko, jak i duża część niektórych sołectw na terenie gminy Dzierżoniów ucierpiała podczas powodzi, ale ci ludzie się nie załamali. Tutaj ze strony gminy, ze strony prywatnych osób było duże wsparcie różnych służb. Dlatego też myślę, że dla nich takie spotkanie jest dobrym przerywnikiem od tej codzienności dotyczącej dochodzenia do siebie po powodzi. I to najważniejsze, że oni chcą być, że chcą się integrować. Duża tutaj rola lokalnych liderów, Urzędu Gminy, gdzie też tą współpracę i ta pomoc została skierowana, więc myślę, że oni czują się zaopiekowani.
Jeżeli chodzi o jesień życia, to najstarsza nasza mieszkanka ma 98 lat, a najniższy wiek tutaj to 63 lata. Także myślę, że w tym wspólnym gronie z młodszymi i starszymi nawiążemy pozytywne relacje, będziemy się cieszyć, będziemy się dobrze bawić. Warunki mamy wspaniałe, mamy tutaj zaplecze kuchenne, mamy koło gospodyń, mamy stowarzyszenie, mamy Radę Sołecką naszą, mamy Radę Sołecką z Nowizny, także mamy z kim pracować, mamy kim cieszyć się, że mamy kim pracować i udzielać się ludziom.
Z okazji tego święta i również święta narodowego, bo w tych okolicach jesteśmy, życzę, żebyśmy właśnie byli tą jednością, żebyśmy starali się wzajemnie wspierać, szanować, a jednocześnie patrzeć z uśmiechem i perspektywą na przyszłość.
Jako Komenda Powiatowa Policji w Dzierżoniowie życzymy przede wszystkim zdrowia wszystkim seniorom, ale też tego, żeby byli rozsądni i podejmowali właściwe decyzje i nie dali się oszukać.
Jako sołtys życzę seniorom, żeby mieli dużo zdrowia, dużo pociechy z wnucząt, żeby żyli przepiękną, rozrywkową, wesołą starością.